Tak, żeby komuś nie przyszło do głowy zrobić podbudowę pod ewentualnego kozła ofiarnego za nieudaną operację wybory korespondencyjne, radzę się i zostawiam kilka myśli. Co znaczy kozła ofiarnego? Czy to była taka częsta praktyka w rządzie PiS, że można być takim kozłem ofiarnym? Kto decyduje o tym, kto jest kozłem ofiarnym? Świadek coś powiedział?
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
No, trudno się nie zgodzić. Pytanie oczywiście, czy to normalna praktyka, byście oddawali dane, w tym numery PESEL, firmom zewnętrznym.
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Panu ktoś grozi, ktoś panu, ktoś pana naciska, żeby pan tutaj dzisiaj nic nam nie powiedział, tylko niech pan powie naprawdę. Proszę się nie bać, proszę mówić.
Nazywam, nazywam się Tomasz Siwek, mieszkam w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Czy kiedykolwiek kontaktował się pan z innymi członkami rządów, rządu, kiedy pan pełnił funkcję wiceministra w rządzie?
Czy pan zna taką spółkę Prografix, spółka z o o?
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Panu, że pan nie wie, ale te biurka na dole nie mają tych, tych dołów i nie koreluje ten pana uśmiech i żart na twarzy z tym, jak nerwowo macha pan nogą.
Czy pan popierał pomysł wyborów korespondencyjnych?
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkania dwadzieścia trzy.
Czy według pana premier Morawiecki przekroczył swoje uprawnienia?
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Czy w związku z tym uważa pan, że tego rodzaju informacje, na które powoływał się pan Jarosław Gowin już na dziesięć dni przed wyborami, były powszechnie jasne i nie stanowią niczego nowego w, i odkrywczego w świetle obstrukcji Senatu i samorządowców opozycji przy przeprowadzaniu wyborów konstytucyjnych w terminie dziesiątego maja?
Nazywam się Tomasz Siwek, zamieszkałem w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Czy pan pamięta w tej chwili, jakie były wyniki sondażowe poszczególnych kandydatów, no, no niekoniecznie wszystkich, ale powiedzmy, że tych, którzy byli uznawani za reprezentantów dwóch największych obozów politycznych w pierwszym tygodniu kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku? Chodzi mi o Andrzeja Dudę i Małgorzatę Kidawę-Błońską.
Nazywam, nazywam się Tomasz Siwek, mieszkam w Tychach przy ulicy Rewolucji Październikowej pięć, mieszkanie dwadzieścia trzy.
Szanowni Państwo, przed zakończeniem chcę poinformować świadka, że po sporządzeniu protokołu przesłuchania poinformujemy pana o terminie, w którym będzie pan mógł go podpisać. Na tym kończymy ten punkt porządku dziennego. Dziękuję za przybycie.